Derbowe spotkanie Victorii Pilchowice z Wilkami Wilcza to nie było, to nie były pierwsze derby gminy Pilchowice w bieżącym sezonie, natomiast dla trenera Wiktorii jak najbardziej. Jaka ocena, jakie samopoczucie po tym pierwszym spotkaniu derbowym?
E, odczucia są takie, że po prostu piłka jest brutalna, tak? Według mnie byliśmy drużyną zdecydowanie lepszą. E, na pewno ta czerwona kartka bodajże w, w sześćdziesiątej minucie <clears throat> pokrzyżowała nam plany, bo do tego momentu naprawdę graliśmy piłką, staraliśmy się kreować sytuację. Przeciwnik ograniczał się do wybijania piłki. E, no i niestety tak czasem w piłce bywa, tak, że nie zawsze ta drużyna lepsza wygrywa, tylko ta drużyna, która ma troszkę więcej szczęścia. Nie wiem, nie chcę tam oceniać pracy sędziego, ale troszkę więcej wyczucia i wydaje mi się, że te zawody mogły być prowadzone do końca jedenaście na jedenaście. Pan sędzia prawdopodobnie nie wiedział, że zawodnik ma już żółtą kartkę, może się pośpieszył, trudno, nie ma co zwalać na sędziego. Ja jestem z chłopaków bardzo dumny, zostawili kawał serca, pokazali, że na, że na pewno będziemy się do końca sezonu liczyć w walce o awans. Gratuluję drużynie z Wilczej, ale jestem przekonany, że na koniec sezonu to my będziemy się cieszyć, nie oni, bo piłkarsko jesteśmy zdecydowanie lepsi.
Wracając do tego spotkania, po pierwszej części spotkania prowadziliście jeden do zera.
Tak.
Później można powiedzieć, że splot nieszczęśliwej okoliczności, bo bramka samobójcza i ta czerwona kartka, natomiast no, trzeba oddać rywalowi to, że właśnie no nie, nie przeszli obok tego spotkania i nawet przegrywając doprowadzili najpierw do remisu, a później zgarnęli pełną pulę. Co pan powiedział swoim podopiecznym po pierwszej połowie?
Po pierwszej połowie powiedziałem swoim podopiecznym, że wynik jeden zero to jest żaden wynik w każdej lidze, czy to jest B-klasa, czy to jest nie wiem, Bundesliga, Serie A. Drużyny walczą do końca, grają do końca i tutaj mieliśmy tego dzisiaj przykład. Mieliśmy jeszcze fajną sytuację z rzutu rożnego, no niestety zabrakło trochę szczęścia, może nie szczęścia, może troszkę, nie wiem, umiejętności, jak zwał, tak zwał, ale myślę, że z przebiegu tego meczu należał nam się przynajmniej remis. Na pewno uważam, że ta porażka jest niesprawiedliwa, ale tak jest w piłce, tak, piłka to nie jest sprawiedliwy sport i tak jak mówię, jestem z chłopaków dumny i mam nadzieję, że dalej będziemy, będziemy walczyć w każdym meczu o zwycięstwo, bo potencjał tej drużyny jest ogromny, tylko jeszcze musimy pracować nad tymi błędami indywidualnymi i myślę, że będzie wszystko w porządku.
Czy w tym tygodniu poprzedzającym to derbowe spotkanie wyczuwało się w szatni jakieś takie dodatkowe napięcie, dodatkowe emocje?
Wydaje mi się, wydaje mi się, że nie. Staramy się zawsze grać w każdym meczu tak samo, staramy się grać wysokim pressingiem, staramy się narzucać swój styl gry. Nie było jakiejś, wydaje mi się, w tygodniu presji. Przed meczem też jeszcze uczulałem chłopaków, żeby po prostu grali tak jak zawsze. Wiadomo, większość chłopaków ma jakąś tam przeszłość, grali w Wilkach, ja również jestem byłem zawodnikiem Wilków.
A i tak mówię, no nie było jakiejś tam specjalnej wielkiej presji i, i tak mówię, chłopaki bardzo fajnie zagrali. Bra- zabrakło według mnie troszkę może doświadczenia, z tego co kojarzę właśnie bramkę na dwa jeden strzelił zawodnik bardzo doświadczony, który został sprowadzony tutaj niedawno do Wilczy. No i czasami tak bywa, tak, że jeden czy dwóch zawodników potrafi zrobić różnicę. Dzisiaj tutaj akurat y, mamy tego przykład.
Dla pana to był trzeci mecz jako trenera Wiktorii. Zastąpił pan na tym stanowisku Romana Skorupę. Jak się wchodziło po raz pierwszy do szatni i jak pan podsumuje te trzy pierwsze spotkania?
E,
Przypomnijmy, że dwa wysokie zwycięstwa i dzisiaj porażka w meczu derbowym.
e, powiem tak, e, jestem tutaj, byłem zawodnikiem Wiktorii, e, przez praktycznie trzy lata tutaj grałem, większość z tych chłopaków znam jak łyse konie i myślę, to dla mnie też było ułatwienie, także że znam każdego z tych chłopaków, wiem na co ich stać, jakie są ich mocne strony, jakie ich są słabe strony. I wydaje mi się, że nadajemy na, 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 na fajnych falach, na dobrych falach i, i to będzie procentowało. Pokazały to pierwsze dwa mecze, wysokie wygrane, tak, gdzie mogło być jeszcze, jeszcze więcej. Ale no niestety najważniejsze będą takie mecze właśnie jak tutaj Wilcza, Stanica, Paczyna, tak tutaj się okaże, e, czy, czy będziemy w stanie nawiązać walkę. E, Myślę, że zimą też na pewno jeszcze powalczymy, poszukamy wzmocnień, doświadczonych może bardziej zawodników też, bo młodzież jest fajna, ale na boisku musi to być wyważone. Aktualnie chyba praktycznie, no, aktualnie nie ma takiego zawodnika doświadczonego w kadrze i będziemy właśnie takich szukać. Mam nadzieję, że nam się to uda zrealizować.
Dziękuję za rozmowę i życzę powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję. Dziękuję.